Siemanko. Dzisiaj właśnie jest 20 kwietnia. A z racji tego, że niedawno odebrałem prawko, to właśnie idę sobie do samochodu. Pojedziemy najpierw po Bartka i już z nim pomyślimy, co dalej. Jesteśmy już tutaj z Bartkiem, który oczywiście musi iść 5 metrów ode mnie i nie wie, jak mamy dojść na pola mokotowskie. Mieliśmy tutaj chwilowe cięcie, bo musiałem wejść do sklepu, a jeszcze teraz Bartek poszedł, bo zapomniałem kupić lufy. Patrzcie, tutaj jesteśmy. Tutaj mamy wiadro spot. Co prawda nie będziemy tutaj wiadra walić. No i czekamy sobie tutaj na Bartka. Zaraz powinien przyjść. Już idzie. Tam, kurwa mać. O, nawet telefon mi nie wypadł z ręki. Dobra, na razie kończymy. Widzimy się później. Cześć. Jeszcze z tego miejsca nagrywamy, bo znaleźliśmy bardzo ładne gołębie. Tam jest jeden. Teraz z liściami.
Są to epickie gołębie.
No, a tutaj jest fajny Pidgeot. Musiałem zrobić szybkie cięcie, bo musiałem odwrócić kamerę. <laughs> Myślałem, że się śmieje ze mnie. <laughs> Cześć. To znowu ja, Jakub Litwin. Tutaj Bartosz Gwarek. Dalej jesteśmy w tym samym miejscu, bo tu powróciliśmy jeszcze. Kurwa, no moje włosy wyglądają jak gówno. O, tutaj jakie zajebiste światło jest całkiem, tak dobrze, dobrze mnie widać. Ale to źle, że mnie dobrze widać.
Robiliśmy sobie dobrze.
To zrobiliśmy sobie dobrze, tam w wiaderko spod, czy jakoś tak. Muszę wąsa ogolić, ale nie przesadzaj tak od razu, wracaj już do domu, Agnieszka napisała. Gwarek, co o tym sądzisz?
No nie słyszałem pytania.
No powiedziałem, że Agnieszka napisała... Kurwa, co?
No to jest dzisiaj czwartek, 20 kwietnia i sobie tu siedzimy.
No, a wcześniej poszliśmy się przebrać.
Zrobić sobie dobrze.
<laughs> Nie, przebrać się. Kurwa, Bartek, mówiłem ci, że tak masz, taki masz scenariusz.
<laughs> Że zrobiliśmy sobie dobrze, potem.
Nie, że się przebraliśmy. Bo przecież w innych ubraniach byliśmy na 20 kwietnia. A nie, nie zobaczycie tego, bo to będzie wycięte. Znaczy od teraz już pewnie nie będzie wycięte.
Dobry pomysł, dobry pomysł.
<laughs> Kurwa, jak taki wywiad, co?
No.
Z takim mordercą.
A ja nie miałem ci... O, poczekaj, zrobię ci teraz zdjęcie.
A ja mam brodę niefajną.
Tylko musisz wyłączyć... A, nie możesz wyłączyć flasha. Daj to ja sflashuję. Czekaj. Tu jednego flasha, a tu drugiego. Tylko czekaj, muszę to wytrzeć. Sorry.
Kurwa!
<laughs> Daj.
Kurwa, komary. Dobra, teraz ja robię sztuczki.
Rób sztuczki.
Dobra.
Czekaj, bo nie ma na tobie fokusu. Ja się u ciebie przybliżyć?
No, musisz tak drugą ręką zrobić. Czekaj, kurwa, bo przez to, że mówiłem, mi dym wyleciał.
Faktycznie. Jak widać, mam problemy z trzymaniem telefonu.
Ale...
No dużo się działo w tym momencie, ale Jakub nie nagrywam.
No, jest dalej 20 kwietnia. Bartek, zrób jaskółkę.
Z drinkiem zrobię, żeby było.
No. Nie, bo rozleję.
Nie. Trochę.
Rozlałeś?
Troszkę.
Oj ty.
Ja pójdę, przejdę po prostej linii, żeby nie było.
No, Bartek, potrzymaj.
Dobra, nagram cię.
Patrzcie, tutaj Jacek. Tennessee Honey.
Nie wiem, wypiliśmy jakiś cudem litr, a ja dalej... Bardzo ładnie jakiś ptaszek śpiewa na przykład w tle.
Czekaj. O!
Nie, no ja, o Jezus, Jakub, kurwa, śmieci.
Chuj. Dobra, Bartek, pożegnaj się z widzami.
Cześć wszystkim, wesołego 4-2-0.
No, zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję. Podzielcie się w komentarzu, co o tym sądzicie.
Dobry pomysł.
Bartek dalej będzie siedział w internecie. 10 tysięcy łapek w górę i Bartek robi challenge miesiąc bez telefonu.
Siema!